Wiem, że nie mogliście się doczekać. Ach, tutaj jest pan Tomek, specjalnie dla was.
Mhm. No.
Cały w bieli.
E, nie wiem, czy pamiętacie tę przypowieść biblijną, bo ja nie. Ona idzie tak. I rzekł nauczyciel, a jeśli jesteś arcykapłanem i idziesz na emeryturę, przygotuj sobie przestronne domostwo, a podwładni twoi niech podwyższą czynsze pospólstwu, pozbędą ich się i nie mówiąc nikomu wyremontują ci obszerne izby, bo jesteś mężem sprawiedliwym. I właśnie e, tą przypowieścią kierował się metropolita krakowski Marek Jędraszewski. W lipcu przechodzi na emeryturę i zamieszka w centrum Krakowa, w takiej remontowanej, bez zezwolenia konserwatora zabytków, trzykondygnacyjnej rezydencji na jednej z plebanii. Jego apartamenty będą mieć powierzchnię dwieście metrów kwadratowych plus hektar ogrodu. Wcześniej pozbyto się lokatorów, podwyższając czynsze i niektórzy zaczęli szemrać. A przecież metropolita mógł wybrać Wawel, a wybrał tylko rezydencję. dwieście metrów, a skromne w swej wielkości. Publicysta jeden zadał głupie pytanie, po co samotnemu mężczyźnie, nawet emerytowanemu metropolicie, dwustumetrowe mieszkanie? No przyda się, jak to po co? Bo na przykład arcybiskup Jędraszewski może zawsze marzył, żeby sobie pojeździć elektryczną hulajnogą, a jako metropolicie nie wypadało na ulicy przed owieczkami. A tu proszę, będzie sobie mógł. No ktoś jeszcze mógłby przytoczyć e, <laughs> już prawdziwy cytat z Biblii. Bóg, widząc niegodne sprawowanie urzędu przez wodzów narodu i kapłanów, przemówił, a prorok Ezechiel przekazał, tu cytuję, biada pasterzom Izraela, którzy sami siebie pasą. Czyż pasterz nie powinien paść owiec? No tak, niby tak, ale Ezechiel to tak. Po pierwsze, nie znał kontekstu polskiego, a po drugie mówił o pasterzach izraelskich, a więc Żydach. A więc nie naszych. Czyli arcybiskup może z czystym sumieniem mieszkać na tych wszystkich metrach. Ów jest bowiem mężem sprawiedliwym.